Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, więc tak, zacznę od butów, które ostatnio kupiłam, o dziwo, w second handzie, bo jak wiecie, buty to są u mnie takie sporadyczne zakupy, jeżeli chodzi o lumpeksy, bo ogólnie butów zawsze mam dużo, pod dostatkiem, ale też zawsze mówię, że nigdy ich za wiele, zawsze są jakieś potrzebne, jakiś kolor, kształt i tak dalej. Jestem butoholiczką i przyznaję się do tego od najmłodszych lat. Po prostu buty kochałam, nawet jak miałam 4 latka, to miałam klapki na piance takiej potrójnej, czyli takie wyższe, z kwiatuszkami. Do dzisiaj te klapki pamiętam. Pamiętam nawet, jak pierwszy kwiatek się oderwał z tych klapek. Później go szukałam, przeżywałam, także takie mam też wspomnienie jakby z dzieciństwa. Więc tak, moi drodzy, kupiłam ostatnio skórzane buty, już Wam pokazuję szpilki, standardowo, bo innych butów nie kupuję, nie szukam i tak dalej. Więc to jest tak, marka Nine West, bardzo fajne są te szpilki, są mega komfortowe, nie są zniszczone, żadne ściachane, bo takich bym nie kupiła ze względu na no po prostu zdrowie, żeby sobie nie psuć jakoś kręgosłupa, nie obciążać i tak dalej i żeby sobie nie zrobić koślawych nóg. Więc to są szpilki, które kupiłam w stanie naprawdę świetnym. Czuć, że to jest skóra i w momencie założenia tych butów też ogólnie są takie mięciutkie, czuć komfort, po prostu komfort. Tak jak mam dla porównania na przykład zwykłe takie buty, szpilki, do których nic nie mam, bo zawsze je kupuję. Mimo wszystko, bo <laughs> co by tu powiedzieć, no wiadomo, są tańsze niż jakieś skórzane też. Jak ja potrzebuję tylu kolorów, no to jedne mam niektóre mam skórzane, niektóre mam takie po prostu powiedzmy ala sieciówkowe, tak? Więc na przykład te mają piękny wzór, też są wygodne, ale czuć po założeniu, że jednak skóra to skóra i koniec, kropka. Te są czarne, takie klasyczne, bardzo mi się przydadzą, dlatego że czarnych butów, tak samo jak białych koszul, nigdy za wiele, ja tak uważam, zwłaszcza że no jakoś tak czarne szpilki często po czarne szpilki sięgam, po czarne botki, kozaki i tak dalej. Kozaki już pochowałam. Mam na dole tutaj taki trochę bałagan, słuchajcie, znaczy bałagan, nie mam bałaganu, tylko mam taki trochę brzydko przez te brązowe kartony. Właśnie tam są schowane moje buty różne. Nie miałam żadnych ozdobnych kartoników takich, żeby to ładnie wyglądało, ale chyba stąd je przestawię, bo Psują mi tutaj wystrój, te wszystkie tutaj kolory, ładnie wszystko poukładane, a tutaj po prostu takie kartony wstrętne stoją. Także muszę to sobie dopracować. Kochani, teraz stylizacja, którą mam na sobie. Krawat to jest Kenzo. Nowością jest u mnie taki żakiet vintage, który jest bardzo fajny, taki luksusowy. Jest on ogólnie w taki wzór, jakby błyszczy się, jest bardzo wygodny, czuję się w nim fajnie i jakoś tak fajnie, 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 super dopasował się do tego krawatu, jakoś tak stanowi to taki komplet, bo ogólnie rzecz biorąc, zobaczcie, tu jest taki bardzo głęboki dekolt, teoretycznie musiałabym coś pod spód zakładać, żeby nie było widać mi powiedzmy bielizny, ale jakoś tak założyłam sobie właśnie krawat, żeby była to taka jakby biżuteria, coś na szyi i lepiej się tak czuję. Do tego moja taka spódnica we wzory, którą znacie, no i postawiłam na takie niebieskie szpilki, błękitne, jakby troszeczkę nawiązujące do koloru tego właśnie żakietu. Mogłam założyć czarne, też byłyby, myślę, też byłyby bardzo dobre w tej stylizacji, więc miałam taki dylemat, bo nie zawsze też lubię tak te kolory butów i żakietów, wiecie, ze sobą łączyć. Czasem lepiej wyglądają jednak stonowane buty, jak tu w momencie, kiedy tutaj się dużo dzieje, więc to było takie ryzyko, ale nie są one jakieś takie wyraczaste, więc myślę, że jest ok. Kochani, teraz taka koszula, blazer, nie wiem, coś takiego. Bardzo lubię takie rzeczy, dlatego że one też stanowią, to znaczy nie stanowią, zastępują na przykład odzież wierzchnią, bardzo ładnie wyglądają, są takie delikatne, zwiewne. Ta rzecz mi się troszeczkę już wygniotła. I mamy tutaj namalowane piękne kwiaty. Ja to sobie zapnę, żebyście lepiej to widziały, widzieli. Bo to tak się trochę... Dobra, więc coś takiego. No i tutaj poszłam w róż, totalnie poszłam w róż. Założyłam różową sukienkę od Teda Bakera, założyłam sobie różowo-czarno-białe szpilki, które po prostu idealnie nawiązują do tej koszuli. Są identyczne, po prostu są identyczne wzory, kolory i nie wzory, kolory, przepraszam, kolory, połączenie kolorystyczne. No i jeszcze tutaj do tego, jako takie wykończenie, jak taka wisienka na torcie wygląda pasek panterkowy, który tak naprawdę, no nie wiem, do czego on tutaj pasuje, ale jakoś tak scala to wszystko ze sobą. Z tyłu to się tak prezentuje. Czasem właśnie takie rzeczy dodane przypadkowo bardzo fajnie wyglądają w stylizacjach. Ja je nazywam wisienkami na torcie, jak wiecie. Także tutaj pasek jest dzisiaj rzeczywiście taką wisienką na torcie.
Teraz taka biżuteryjna sukienka, kojarzy mi się z marką Balmain i jest taka bardzo, bardzo bogato zdobiona. Historia z tą sukienką jest związana taka, że ona jest w rozmiarze 10, czyli teoretycznie nie jest to mój rozmiar, to jest MK. W przypadku takich sukienek zazwyczaj kupuję XS-ki i ona zdecydowanie była większa. I powiem Wam, co się stało. Więc tak, uprałam ją w pralce, na pranie delikatne, wtedy jeszcze nic z nią się nie działo, natomiast nie zadziało, natomiast później włożyłam ją do suszarki elektrycznej. No i po wyjęciu no to zmniejszyła się właśnie na rozmiar XS, ale rzecz taka się jeszcze stała, że ona się skurczyła na tyle, że podszewka wystaje, tylko że ja sobie to przetłumaczyłam oczywiście, że to jest taka falbanka i ozdoba. Może tak być. Nie wydaje mi się to jakoś tak, żeby wyglądało źle czy niepoprawnie, więc taka po prostu podszewka stała się ozdobą w tym momencie, a sukienka zrobiła się w moim rozmiarze. Miałam ją zwężać, jak było jeszcze w pierwotnej wersji, natomiast bardzo dobrze się stało i to jest mój patent na to, żeby na przykład zaoszczędzić czas, żeby nie zwężać jakichś takich większych sukienek i tak dalej. Wrzućmy do suszarki elektrycznej. Jeżeli chodzi o temperaturę, nawet nie wiem jaka była, wybrałam opcję mix i też poziom suszenia dodałam jeszcze plusikiem, więc taki do powieszenia, tam się taka szafa wyświetla. No i dodatkowo nacisnęłam jeszcze mniej zgnieceń. No i rzeczywiście nie pogniotła się, ale się skurczyła, więc mam fajny patent na zmniejszanie ubrań. Jest teraz dla mnie dobra. Tylko no tutaj rzeczywiście kwestia tego, czy ktoś zaakceptuje, powiedzmy, wystającą podszewkę. No dla mnie jest ona ozdobą i tyle. Kochani, teraz coś takiego. Wystąpiłam w tym w haulu wyprzedażowym. To jest taka sukienko-koszula, ale mówię Wam od razu, że jak ona jest zapięta, wygląda badziewnie. Po prostu jest, moim zdaniem, no dla mnie ona tak nie jest jakby do mojej figury uszyta. No po prostu nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, no bo nawet jak założę pasek, no ona przede wszystkim nie jest w moim rozmiarze, a nie jest, przepraszam, to jest rozmiar XS, widzicie? A ja bym powiedziała, że to jest rozmiar 40 co najmniej, więc ona jest taka obszerniejsza. No w szoku jestem, że to jest XS-ka, widzicie? Jakie te rozmiary są straszne, bo nawet rękawy są takie szerokie tutaj, mankiety, one powinny być co najmniej takie i te rękawy to w momencie zapinania tej rzeczy rękawy muszą być dopasowane, bo lepiej to wygląda. Po prostu wygląda wtedy, jak zakładamy pasek, lepiej to wygląda i koniec, to się lepiej układa. Natomiast taka szerokość rękawa pasuje do tego, żeby było to rozpięte, tak jak wyświetli Wam się moja stylizacja i moja taka propozycja. Stało się to takim blazerem i tylko i wyłącznie w ten sposób będę to nosiła. W odcinku, w którym po prostu byłam ubrana w tę rzecz, Była ona zapięta, bo jak siedziałam, to tego nie było widać, że to się tam źle układa. Brzydko po prostu to wygląda, jak to jest takie zapięte i ja już nawet chciałam to skracać i przerabiać po swojemu, modyfikować. Natomiast jeżeli zakładam to właśnie tak, jak Wam się wyświetliło, czy też wyświetli, to jestem bardzo zadowolona z tej rzeczy i czuję się w tym momencie bardzo tak elegancko, komfortowo i to jest coś takiego innego. Więc zdecydowanie moja propozycja dla mnie samej to jest rozpięcie tego i potraktowanie jako takiego blazeru, żakietu. Jest to bardzo takie delikatne, muszę uważać, żeby to się nie zaczepiło o jakiś wieszak, bo po prostu się materiał zaciągnie. Kolejna rzecz to jest sukienka w kolorze czerwono, takim pomarańczowym, bardziej czerwonym, taki grapefruit, coś takiego. I powiem Wam, że myślałam na początku, jak ta sukienka jest taka ciężka, myślałam, że to jest coś takiego na pewno z wiskozy, coś takiego porządnego od projektanta, bo ta sukienka w rzeczywistości, jakbyście ją teraz tak dotknęły jak ja, to naprawdę myślałybyście, też tak jak ja, że jest to na pewno jakiś taki porządniejszy materiał, nawet ta sukienka jest taka sprężysta. No i słuchajcie, znalazłam metkę w środku, okazało się, że to jest poliester. Byłam trochę zdziwiona, nie mam nic do poliestru, bo na sobie też mam poliester, z tego tak jak mi się wydaje. Noszę rzeczy z poliestru, nie mam z tym problemu, bo one są bardzo funkcjonalne, nie trzeba przy poliestrze dużo robić, bo wyciągamy rzeczy tak jak ten żakiet na przykład z takiej suszarki elektrycznej i nie trzeba tego nawet prasować, natomiast inne materiały już się albo kurczą, jak jest wiskoza, albo gniotą, albo jeszcze coś, więc no powiem Wam tak szczerze, że byłam tutaj zaskoczona. No i tak, to jest rozmiar S. Lubię takie sukienki zwykłe, proste w sumie, no ale gdzieś ona ma tutaj taki ciekawy dół. No w niej się czuję bardzo dobrze, słuchajcie, bardzo dobrze. Założyłam sobie jeszcze do tego pasek, bo było tak trochę za skromnie. Lubię paski nosić, więc sobie paski jak najbardziej zawsze zakładam. Przeważnie znaczy. Kolejna rzecz to jest taki sweter, który jest tak naprawdę zwykły, prosty, ale ma niezwykłe rękawy, które mnie przekonały w 100%. Szerokie jest tutaj to obszycie, dużo jest tego futerka. No i dlatego to mi się spodobało, bo tak to nie potrzebowałabym tej rzeczy, absolutnie takiego czarnego nietoperza czy czegoś w tym stylu, nie potrzeba mi czegoś takiego, ale że są tutaj jakieś takie futerka, coś się dzieje, to już mi się ta rzecz po prostu spodobała. Bardzo ładnie to wygląda. Można sobie założyć do tego pasek, założyć sobie eleganckie spodnie, na przykład na kanty jakieś, no i będzie bardzo taka fajna stylizacja z tego. Nie ma tutaj żadnych metek. Muszę jeszcze sobie to trochę wypielęgnować, bo gdzieś jest to delikatnie skosmacone. Wydaje mi się, że to jest akryl. No raczej na pewno. Nie jest to jakaś wełna, ale sprawdzę jeszcze, bo jak widzicie, można się naprawdę zdziwić czasem. Też już tak kiedyś miałam, że myślałam, że coś jest akrylem, a okazało się, że jest wełną z domieszką jakiegoś tam materiału sztucznego. Także no też z tymi składami bywa różnie.
Kolejna rzecz to jest taki sweterek. Miałam kiedyś, a nawet jeszcze mam taką sukienkę, grubszą i też w podobnej kolorystyce, tylko w sumie tutaj jest kolor czarny i czerwony, a w tamtej sukience jeszcze był dodany kolor taki bordowy. Pewnie kojarzycie tamtą sukienkę. Jeżeli ktoś mnie ogląda, to będzie wiedział, o co chodzi. Natomiast teraz kupiłam sobie taki sweterek. Lubię zebrę, jak wiecie, lubię tygrysy i takie tam różne, nie wiem jak to nazywać. U mnie na kanale to jest zebra. No i do tego założyłam sobie sandały na szpilce w konkretnie tym samym kolorze czarno-czerwonym. Są genialne. Uwielbiam te szpilki. Jeżeli będziecie chciały sobie takie kupić, to przede wszystkim ja Wam je bardzo polecam, bo są wygodne. Są w rozsądnej cenie i możecie je znaleźć na stronie Rene między innymi. Tak, ale też widziałam je na innych takich tego typu stronach. One są gdzieś tam podobne, tylko że na stronie Rene akurat kupiłam je w bardzo dobrej cenie, jeszcze mam wersję czerwoną. No i jestem z nich bardzo zadowolona, bo one są takie naprawdę jak od projektanta. Stylizacje z nimi wyglądają fajnie, ciekawie. No i przede wszystkim pasują tutaj konkretnie do tego sweterka te buty, więc byłam zadowolona, jak ten sweter znalazłam. Powiedziałam, że na pewno założę sobie do tej stylizacji te moje konkretnie szpilki. To już to było takie zaplanowane. Teraz taka sukienka, która też była dłuższa, to jest sukienka taka dzianinowa, mega fajna, elastyczna i ona też była dłuższa, więc po wyjęciu z suszarki elektrycznej, no to zrobiła się troszeczkę taka krótsza. To jest rozmiar L, ona była ciutkę dłuższa i byłam bardzo zadowolona, bo nie musiałabym tutaj nic pod spód zakładać, a jednak założyłam dla bezpieczeństwa bajkery, dla komfortu takiego, bo teoretycznie ta rzecz mogłaby być bez tych bajkerów, ale różnie to bywa. Mogłaby mi się ta sukienka trochę do góry podciągnąć i no, byłoby mi widać po prostu tyłek. Więc nie chciałabym, chciałabym uniknąć takich sytuacji niekomfortowych, więc założyłam sobie te bajkery białe, no i trochę wizja mi się zepsuła, jeżeli chodzi o tę sukienkę, bo miałam co do niej inne plany, inne buty, wszystko inne. Dosłownie ta długość sprawiła, że musiałam zmienić składniki. No i kochani, widzicie, z tymi pralkami, Boże, ciągle nazywam suszarkę elektryczną pralką, no bo ona też się tak kręci i mi tak się to kojarzy. Te suszarki elektryczne nie są do końca wcale takie dobre. I to nie jest tak, że ja nie umiem jakby użytkować tego sprzętu. Umiem, bo już długo, jakiś czas już korzystam z tej suszarki. Tylko że tak, zauważyłam, że rzeczy Franka też się pokurczyły. Ja myślałam, że dziecko nagle tak urosło, bo miał jakiś taki skok po prostu rozwojowy, mówię, czy coś marudził strasznie, było ciężko. No i pomyślałam sobie, że rzeczywiście dziecko urosło, a to ta suszarka pokurczyła te rzeczy. Ona źle wpływa na bawełnę, na rzeczy takie słabsze jakościowo, po prostu je niszczy. Ona jest dobra do wysuszenia koca, kołdry, poszewek, różnej pościeli. Jest wtedy rewelacyjna, bo po prostu napowietrza pościel. Pościel pięknie pachnie.
No i rzeczy są wysuszone, bo wiecie, jak czasami się nie dosuszy pościeli, ja tego nienawidzę, piorę po kilka razy. Nie lubię takiego niedosuszonego zapachu i po prostu nie zasnę w takiej pościeli, więc ta suszarka jest pod tym względem rewelacyjna, ale zauważyłam po ubraniach, że nie będę tam suszyć wszystkiego, bo po prostu niszczy te rzeczy. I tyle. Kolejna rzecz to jest marka Triumph i to jest taki szlafroczek, ale spodobał mi się na tyle i tak bardzo, że będę nosiła to jako taką sukienkę, blazer, coś takiego na ulicy, normalnie na ulicy, taka po prostu, taki styl bieliźniany powiedzmy, w przenośni i dosłownie. Z tyłu to się tak prezentuje, lubię kolor czarny pod względem, jeżeli jest ta rzecz taka połyskująca, jakby satynowa, to bardzo mi się czarne rzeczy podobają. Ostatnio też dużo noszę takich bardzo eleganckich stylizacji, ekstrawaganckich też, bo to jest mój styl. No więc postanowiłam zaszaleć i ten szlafroczek nosić sobie w stylizacjach miejskich. Kolejna rzecz to jest bluzka biała, taka powiedzmy a la koszula, która ma trochę tutaj koronki i jest zapinana na guziki. Stylizacja, która Wam się wyświetli, będzie pokazywała to, że zapięłam tylko sobie jeden guzik, ten u góry, żeby nic mi się tutaj nie rozchodziło. Pozostałych guzików nie zapinałam, dlatego że jest to bardzo ciężko zrobić. Takie rzeczy są w tym momencie niekomfortowe trochę pod względem właśnie użytkowania. Musi ktoś być w domu, żeby zapiąć te guziki, bo inaczej przez głowę tego nie włożymy. Musi być to po prostu porozpinane. No ale lubię takie rzeczy. Założyłam to sobie na sukienkę zwykłą, czarną i to jest taka fajna stylizacja. Po prostu dobrze się w tym czuję. Też biel i czerń to jest dla mnie fajne i takie eleganckie połączenie. Czekajcie, może to zapnę, mi tu nawet spada. I tak to będę trzymała z koszulami, bo takie rzeczy się gniotą. O, już teraz lepiej się układa. Także zwykła bluzka po prostu, ale gdzieś takie bluzki mi się przydają, naprawdę. Kochani, kolejna rzecz to jest bluza. U mnie to jest no, rzadkość. Nie kupuję bluz, nie kupuję żadnych takich sportowych rzeczy, bo ja po prostu ani sportu nie uprawiam, nigdy nie ćwiczyłam tak naprawdę, może raz w życiu. Żadne brzuszki, żadna siłownia mnie nie interesuje, żadne diety, nigdy nie miałam żadnej diety, jestem ciągle na słodyczach, jem je kilogramami. Na przykład ostatnio pół blachy ciasta zjadłam typu Kinder Country, więc na śniadanie jadłam, na obiad, bo no po prostu lubię bardzo słodycze, ja słodyczami żyję. Tak, no i bluza to tylko i wyłącznie do szpilek, jak dla mnie, żadne spacery po lesie mnie nie interesują, żadne biwaki, wyjazdy pod namiot. Absolutnie nie. Ja jestem taką wygodnicką osobą i nie lubię takiego kontaktu z naturą, słuchajcie, dlatego że ja lepiej się czuję w takich stylizacjach i wersjach miejskich, czyli szpilki i po prostu jazda samochodem po mieście, nie wiem, nie robienie zakupów spożywczych, tego też nienawidzę robić, tylko to, co mam pozałatwiać, jestem w tym dobra, w takim właśnie załatwianiu.
No i taka bluza teoretycznie może się przydać na przykład właśnie jak będzie padał deszcz i dokładnie taka stylizacja, którą stworzyłam, czyli dodałam sobie tylko buty, nie ukrywajmy. No i ta bluza jest fajna pod tym względem, że jest taka oversize'owa, nie muszę pod nią zakładać sobie nic. Tak naprawdę, no, jeżeli będę chciała, to tylko jakieś bajkery, tak jak będę uważała za słuszne, albo jakieś rajstopy teoretycznie, ale chyba raczej nie skorzystam z rajstop. To jest napisane Christian K czy Kai, nie wiem, coś takiego. Nie sprawdzałam tego, bluza jest ogólnie bardzo ciepła, fajna, podoba mi się. A tu macie zresztą napisane, więc ja tylko z metki jakby to potwierdziłam. No i dobra, i to jest taki kolor nie biały, a taki kremowy bardziej. Kochani, kolejna rzecz to jest sukienka i znowu taka biało-czarna, czyli takie połączenie, no to biel i czarń się znowu uparłam. A to wszystko dzieje się tak w zależności od tego, co dzieje się w moim życiu. Ja jestem bizneswoman i potrzebuję po prostu takich połączeń też kolorystycznych, ale jestem taką szaloną bizneswoman, więc noszę też kolor, bo kolor bardzo lubię i uwielbiam szalone stylizacje, bo to jest wszystko zgodne ze mną. Także, no wiecie, ja jestem duszą artystyczną i patrzę na ubrania pod kątem takim artystycznym, co mi w duszy gra, to po prostu noszę. No ale ostatnio rzeczywiście jakoś tak białe i czarne rzeczy sobie zakładam, bo czuję się w nich tak dostojnie i elegancko. No i tutaj w przypadku, sorry, że tak trzymam wieżak, ale tak mi jest lepiej, bo ta sukienka w sumie fajniej wygląda, albo dobra, będę tak trzymać. Podczas wyświetlania tej stylizacji pokażę Wam tak naprawdę małą modyfikację, czyli założę sobie fajną taką broszkę, którą dostałam w prezencie, ponieważ ta sukienka jest z przodu dla mnie taka trochę za krótka. Ona powinna być bardziej dopasowana, ta podszewka, no to lepiej bym się wtedy czuła, ale aż takiego tutaj rozcięcia nie za bardzo potrzebuję, zwłaszcza że ona tutaj jest wycięta, mamy po prostu ramionczka, to już jest dość takie ekstrawaganckie połączenie. Jeżeli ja mam zamiar ją założyć sobie gdzieś latem na przykład, to sobie zepnę tą broszką, bo zdecydowanie lepiej się czuję, komfortowo, mogę zrobić sobie śmiało jakiś krok do przodu, nic mi nie widać, żadnej bielizny, może sobie wiatr wiać i też jakby jestem zabezpieczona właśnie taką broszką. To jest taki prosty patent, nie trzeba nic zwężać, nie trzeba nic zszywać, wystarczy mieć czy agrafkę, czy jakąś piękną broszkę i też sukienka trochę zmieniła charakter na taki bardziej twórczy. Stała się taka po prostu artystyczna w tym momencie. Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest wyjątkowa spódnica. Słuchajcie, dawno nie miałam tak pięknej, plisowanej spódniczki. Zwężałam ją oczywiście i to jest włoska jakaś marka Yuko and Biba, to jest tak napisane. I powiem Wam tak, no ona jest na żywo cudna. Jest po prostu przepiękna. Zobaczcie, ona wygląda jak akordeon, jak harmonia, jak po prostu coś takiego pięknego. Ona jest tańcząca, ona jest taka Taka malownicza i powiem Wam, że naprawdę czuję się w niej świetnie. Jakoś tak mi przeszło, po prostu kiedyś miałam wielką ochotę i potrzebę noszenia plisowanych spódnic. Miałam całą kolekcję, około 100 spódnic właśnie takich plisowanych. Miałam fioła na ich punkcie. Zaczęło się to kilka lat temu, jeszcze jak nawet te plisowane spódnice nie były modne, to ja już je kupowałam, przerabiałam, no i tak gromadziłam wszystkie kolory, wzory i tak dalej, więc później jakoś tak ta kolekcja się zmniejszała, bo ja te spódnice sprzedawałam, oddawałam i tak dalej, nie zostawiłam ich sobie, może ze dwie jeszcze mam, ale ogólnie rzecz biorąc, teraz jak zobaczyłam tę spódnicę, to znowu mnie naszło na takie plisowane. No jeżeli takie będę znajdowała w second handzie, no to będę je z miłą chęcią kupowała, bo czuję się w niej rewelacyjnie i ona będzie fajna też na jesień, na przykład do moich czekoladowych kozaków, do różnych po prostu takich, wiecie, stylizacji jesiennych. Ona się świetnie sprawdzi, ale również teraz, zanim te temperatury będą wyższe, to jeszcze gdzieś teraz mam zamiar ją sobie nosić w takich stylizacjach cięższych, w takich połączeniach przejściowych, ja to nazywam, w takich roztopach. Jeszcze dla mnie to roztopy są, <laughs> słuchajcie, czasami. No, bardzo fajne jest, naprawdę super. Kochani, i pokażę Wam jeszcze jedną rzecz bez omawiania, bo to szykuję na kolejny film wyjątkowo. Więc tylko pokażę Wam, jak ta rzecz wygląda przed przeróbką, ponieważ nastąpi tutaj zmiana w miarę moich możliwości czasowych. No więc nastąpi zmiana, jeżeli chodzi o ten przepiękny żakiet. Na razie Wam go w ten sposób pokażę i to tyle. Nie będzie żadnej stylizacji z nim, tylko w momencie, kiedy będzie on przerobiony. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, jak ta rzecz wyglądała przed przeróbką, to będzie mógł się cofnąć do tego właśnie odcinka, ja to powiem. Natomiast, no właśnie nie wiem, kiedy ta przeróbka nastąpi. Postaram się jak najszybciej, bo wizja zrodziła się w snach i to będzie w sumie taka drobnostka niby, ale zmieni się totalnie charakter tej rzeczy i będzie po prostu to żakiet taki naprawdę wyjątkowy. Dobra, tyle. Tyle na dzisiaj, kochani. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.